Cześć, z tej strony Addept, dzisiaj World of Warships i Jean Bart. Żona Barta, wdzięczna kobieta, bardzo dobry okręt, bardzo, bardzo dobry, akurat dla takich nubów jak ja. I nie tylko, koledzy też są zadowoleni z klanu. Mamy lotniskowiec, który się na mnie uparł, no i mnie tutaj wydłubie troszeczkę. Ale tylko dwie torpedy i zalanie. Co to tam jest? Co to takiego? Dobra, pierwsza salwa ostrzegawcza. Może nawet coś trafię. No i oby ten lotniskowiec już wręcz więcej mnie nie dręczył. Dobra, Edynburg, Hindenburg, Bismarck. O, to losowanie takie bardzo fajne, przyjemne. Zwłaszcza dla Edynburga widzę. O, tak się zatrzymałem. Ogólnie nie przepadam za stylem przód, tył, przód, tył, ale jeżeli chodzi o Jean Barta, no to to się sprawdza. To się sprawdza idealnie wręcz. Natomiast też można stosować inne style, na przykład styl taranowania, styl artylerii pomocniczej, styl łapania torped od Shimakaze na przykład też można stosować jak najbardziej, nie tylko od Shimakaze. Więc ten okręt jest na tyle uniwersalny, że można zaadoptować do niego różne style. No i w związku z tym można nawet pływać bokiem do pancerników przeciwnika, ale to zazwyczaj tylko tak przez jakąś minutę, bo później giniemy. <laughs> No i tak. I można również spróbować przypuszować, skoro niszczyciele wroga zostały wygonione z KPC. Więc ustawiamy się przodem i strzelamy, strzelamy. Bismarck bokiem, znaczy tak nie do końca bokiem, ale niech mu będzie. O, Shimakaze padł. Trzeba pamiętać, że ten Shimakaze też dostał ode mnie jakąś tam salwę, coś mu poniszczyłem, on się pewnie naprawił. Później ktoś go podpalił, on już nie miał naprawki, więc moja zasługa w tym, tak? <laughs> Tak, ja się z tego śmieję, ale taka jest prawda. Pamiętajcie, to, że jesteście pancernikami, nie zwalnia z was obowiązku strzelania do niszczycieli, bo właśnie możecie go podpalić, jeżeli akurat macie hajek jak na Jean Barcie załadowane, jeżeli jest pepanców, możecie mu coś uszkodzić, on się naprawi, a później jak dostanie pożar, to już ma przerąbane, tak? I nagle mu te HP się kurczy. I łatwiej naszemu teamowi wtedy nawet go dopaść. No tego Hindenburga nie będzie trudno akurat załatwić. On blisko, tylko żeby za blisko nie podszedł, żeby nie rzucił tych torped. Ja tutaj żongluję amunicją, tak jak powinno to się robić. Bardzo fajnie. Hindenburg wie już, co jego czeka, nie wychyla się. No ale to w krzyżowym ogniu, no to nie ma najmniejszych szans. Może nawet właśnie teraz na salwę zejdzie, a może jeszcze nie. Trudno się mówi. Dwa niszczyciele, jeden goniony przez naszego Shimakaze, więc czuję się troszeczkę bezpieczny, tym bardziej, że mamy tutaj też Rygę z radarem i z hydro. No Hindenburg wreszcie umarł. A drugi gdzieś Oland na drugiej flance, więc spokojnie można puszować. Największym zagrożeniem oczywiście jest wystawianie swojego boku w tym momencie pod okręty z prawej strony. Więc tak, tutaj na 12 kilometrach, nie wiem, czy zauważyliście ten fragment, coś tam się takiego kroiło. Jakiś niemiecki pancernik. Zostaw mnie ty. Ty przebrzydły samolocie. Tak, jeszcze torpedki? Kogo? Od tego Shimakaze cwaniaka, nie? A jednak. A dobrze, to sobie wpłyniemy tutaj. Mamy tutaj Der Grosse blisko. <laughs> Mamy również kij. Pomyślałem sobie w tym momencie, no to się wpakowałem. Ale jeszcze ten Shimakaze się odnalazł. No to już tak nieciekawie zaczyna to wyglądać. Jestem jeszcze w przesmyku, w którym być może będzie łatwiej torpedować nie tylko niszczycielowi, ale i samolotom, bo mam ograniczone możliwości manewrowe. Conqueror wystawiony bokiem Shimakaze, no właśnie, on mnie trochę martwi, ale on już wyrzucił swoje torpedy. Trafić go ładnie. Poproszę. Chciałbym go skasować. Jest podpała. Jest podpała, to jest zawsze na plus. Cofujemy się. No właśnie, to jest ten styl, o którym mówiłem. Ten styl taki nubowsko-adeptowski, czyli wycofywanie się, granie, bujanie się przód, tył, przód, tył i tył, tył i tył i tył i tył i tył. Także podawanie tyłów, coś typowo francuskiego. Także to się zgadza.
Jest to historycznie dowiedzione. Może jakieś pepance teraz, ale no właśnie. Wolałbym jednak te pepance wcześniej nie używać tych pepanców, bo liczyłem, że jeszcze pokaże się Shimakaze. No i się pokazał, ale dość daleko teraz ode mnie, ale wyrzucił te torpedy i mam nadzieję, że mnie nie trafi. To tylko jeden taki rzut torped? Jeżeli tak, to nie ma tragedii. Tragedię przeżywa za to Kij. Dobra. Niszczyciel jest już daleko, można ruszyć. No to ruszamy, no, do boju. Hej ho, hej ho, do boju by się szło. Dobra. Za dodatkową opłatą nasz trubadur przestanie śpiewać. No wcześniej oczywiście za dodatkową opłatą zacząłby śpiewać, żeby umilić wam oglądanie filmiku. To jest coś... No scenka taka była w komiksie Kajko i Kokosz na wczasach. Także to jest zaczerpnięte z tego komiksu. <laughs> O, tak, czasy dzieciństwa, tak to się właśnie skojarzyło. Dobrze. Jeszcze 42 tysiące HP jest do dysponowania. Dwa niszczyciele dalej wroga w grze. Jeszcze nie jest powiedziane, że tutaj coś już w przeciwnikach pękło, że mamy zwycięstwo w kieszeni. Niekoniecznie. Oland na szczęście daleko, Shimakaze na 13 kilometrach. I pięknie, pięknie Ryga oberwała. Bardzo ładnie i tutaj polujemy na Shimakaze. Z pepanców, ale jak dobrze salwa siądzie, to kto wie. No, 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 tam leć, no, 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 leć, Forest, leć, leć. I pięknie, jeden kłopot z głowy. Oland jest problemem numer 2, ale ze Smålandem raczej nie ma najmniejszych szans, tym bardziej, że jest tam wsparcie. O, chciałem im pomóc. Niepotrzebnie. No i teraz mamy przewagę praktycznie dwukrotną okrętów. Kto tutaj do mnie nawala? Ojej, gdzie to jest? Gdzie jest? Zaraz będzie. Nie ma. Jest, nie ma. Jest, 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 jest. I moje działa też są. Jest, strzelać! Zostaw, on jest mój. On jest mój. O, ale takie resztki HP. No, trudno się mówi. No dobra, i znowu się bujam. Przód, tył, przód, tył. Mamy Bismarcka i Rygę, która wychodzi gdzieś tam zza wyspy. Mam nadzieję, że całkiem się wysunie. Jeszcze mam Doładowanie do dział. W razie czego. Jeżeli wychyli dzioba, to akurat polecą ze dwie salwy w rygę. Na razie ostrzeliwujemy Bismarcka w trybie normalnym, to jest 19 km i on się kątuje, więc to tak średnio na razie wychodzi. Z pepanców postrzelamy sobie. I tutaj dwa rodzynki płynące bokiem, płynące bokiem. I teraz tak, o tak, boost do dział. Bismarcka zostawiamy, mamy miękkiego Conquerora. Tylko trafić go trzeba ładnie. Trafimy? No 11 tysięcy, słabo. Może teraz? O ja, ktoś go trafił. Ja, po co mi to? Po co mi to? O, chociaż frak jest. Ale liczyłem na coś więcej, trudno się mówi. No, lotniskowiec. No pokaż się. Pokaż się, kolego. Nie wstydź się, nie wstydź się. O tak, lotniskowce są zawsze dla mnie priorytetem, tylko ta salwa mogła być lepiej przymierzona. A tak wyszło badziewnie. Trudno się mówi. 3 penetracje, tam 10 tysięcy mu no, władowałem. No to słabo, słabo. Ryga bardzo blisko. Bismarck idący bokiem dalej. A to jest Pepanców. Jeżeli ktoś idzie bokiem, proszę bardzo, te pance idą w ruch. Nawet czasami coś się uda trafić, nawet cytadela czasami trafi. Ryga jest blisko, nie wiem, czy on nie idzie na tarana. Wrogi mi okręt. Też tak może być. I to właśnie mnie tak troszeczkę zaniepokoiło, bo ja tutaj skupiony na Bismarcku, ale ta ryga trochę mnie niepokoi. Właśnie już się przymierzam do rygi. Jeszcze może jedna salwa w kierunku Bismarcka. Zdążę chyba przeładować, zanim mnie ryga dopadnie. O, ryga padła. Idą jakieś torpedy. Został tylko ten lotniskowiec, więc to jest takie dobijanie. No, w sumie bitwa niby bez historii. Niby tak. Niby tak. Niby tak. Ale, proszę bardzo, ale mam Bismarcka jeszcze do wzięcia. Jak panna na wydaniu. I mamy jeszcze lotniskowiec. No i tak, lotniskowiec właśnie, tak. 144 tysiące, nie ma rewelacji, nie ma rewelacji. Powiem szczerze, nie ma rewelacji. I czemu nasz lotniskowiec nie wyspotuje tego dziada? Dobra. On gdzieś tu musi być. Boost na silnik działa. Na działa jeszcze nie.
Tak, <laughs> wkurzyłem się za to, że no, nie spotuje, tak? On w ogóle AFK chyba, czy coś, nie wiem w tej chwili. Co on robi? Gdzie są jego samoloty? Zero wsparcia. Okej. Chyba zasnął nasz lotniskowiec, a wrogi ucieka pełnią sił. No i szkoda, bo chciałbym go dorwać jeszcze. 5 minut do końca, ale punkty lecą w oszałamiającym tempie. Dobrze, że trzeciego kapa jeszcze nie zajęliśmy. No i tak bitwa dobiega, dobiega końca. Ja tutaj będę was zabawiał jeszcze oczywiście. Mogę znowu zacząć śpiewać ewentualnie, ale mam nadzieję, że nie będzie to konieczne, że za chwilę ten wróg zostanie złapany. Kończy mu się mapa. Ale skubaniec ten kamo ma naprawdę dobre. O jest, jest, zobaczcie, na 10 kilometrach, nie? I tak, boost dział. Strzelamy! Strzelamy. Medal wsparcia już padł. I jeszcze jedna salwa. I ciach, i ciach. I chyba nawet trafię. I tak, koniec bitwy. No tak, i to, jakbyście nie zauważyli, wpadł piąty frag. Piąty frag, czyli Kraken uwolniony. To już jest poważny medal, dość rzadki w sumie, więc tym bardziej celny. Cenny i celny. I stąd 2655 expa. Bo nie grałem jakoś znakomicie, nie grałem jakoś rewelacyjnie, damage'u nie zrobiłem wiele, ale exp naprawdę bardzo, bardzo solidny. No i tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.